W warszawskim Teatrze Kamienica odbył się jubileuszowy finał pięć tego sezonu Eco Studio Elektro, System z okazji międzynarodowej akcji Sprzątanie Świata. W czasie finału obecni byli influencerzy zaangażowani ekologicznie, uczniowie szkół, przedstawiciele samorządu oraz zaproszeni dziennikarze. W warszawskim Teatrze Kamienica odbył się jubileuszowy finał pięć tego sezonu Eco Studio Elektro, System z okazji międzynarodowej akcji Sprzątanie Świata. Głównymi bohaterami wydarzenia byli Magda Bereda z zespołem Enej, Iluzjonista, Paweł Szreter oraz Saszan, Włodek Troszyn i Kuba Klym, ambasadorzy projektu edukacyjno-ekologicznego realizowanego w ramach publicznych kampanii edukacyjnych Organizacji Odzysku Elektro, System. W czasie finału obecni byli także influencerzy zaangażowani ekologicznie, uczniowie szkół, przedstawiciele samorządu oraz zaproszeni dziennikarze. Wielki finał ogólnopolskiego konkursu, realizowanego w ramach projektu edukacyjnego Eco Studio Elektro, System przypadł po raz kolejny w czasie akcji Sprzątanie Świata. Ta międzynarodowa kampania, znana też jako Clean Up the World, odbywa się co roku w trzecim tygodniu września. Na finale konkursu, który miał w tym roku charakter wydarzenia muzyczno-ekologicznego, pojawili się liczni goście, w tym gwiazdy sceny i zaangażowani ekologicznie influencerzy. Najpierw odbyło się symboliczne sprzątanie skweru Duśki Trafankowskiej oraz zbiórka drobnych elektrośmieci, takich jak zepsute telefony komórkowe, tablety, słuchawki, a następnie wyjątkowy koncert idoli młodego pokolenia, którzy zaśpiewali w Teatrze Kamienica. Do Warszawy przyjechali reprezentanci szkół z dziewięciu miast i gmin. Znaleźli się wśród nich ekipy z Aleksandrowa Łódzkiego, Błonia, Buska, Zdroju, Garwolina, Myszkowa, Rejowca Fabrycznego, Susza, Wąbrzeźna i Zakroczymia. Poznaliśmy też laureata konkursu, w ramach którego uczniowie szkół z całego kraju zbierali elektroodpady. Pierwsze miejsce i tytuł szkoły na pięć zdobyła Szkoła Podstawowa imienia Mikołaja Reja z Rejowca Fabrycznego, która zebrała aż trzy tony elektrośmieci w ramach projektu Eko Profit i otrzymała statuetkę trójkąta recyklingowego, dyplom, mikroskop optyczny oraz świeże ziółka w ceramicznych doniczkach. Nagroda główna dla gminy na pięć trafiła do rąk gminy Aleksandrów Łódzki. Aby podkreślić istotną rolę w propagowaniu postaw proekologicznych, jaką pełnią lokalne społeczności, statuetkę O S P na pięć otrzymała Ochotnicza Straż Pożarna Garwolin, Zawady, która tylko w tym roku zebrała w ramach Eko Profit ponad dziesięć ton elektroodpadów. Statuetki Gwiazdy na pięć otrzymali ambasadorzy pierwszego sezonu projektu, influencerka z pięcioma milionami obserwujących na TikToku, Kinga Sawczuk i dziennikarz Kuba Adamiak. Eco Studio Elektro, System to projekt edukacyjno-ekologiczny, którego pomysłodawcą jest Elektro, System Organizacja Odzysku Sprzętu Elektrycznego i Elektronicznego.
Celem projektu jest poszerzenie wiedzy dzieci i młodzieży na temat prawidłowego, zgodnego z zasadami ochrony środowiska postępowania z elektroodpadami, a także ich wpływu na środowisko naturalne, zdrowie i życie ludzi. Aby zainteresować edukacją ekologiczną młode osoby, w projekt angażują się co roku znane i lubiane przez młodzież gwiazdy. W tym roku ambasadorami akcji byli wokalistka, influencerka, Saszan, dziennikarz młodego pokolenia, Kuba Klym i trener fitness, Włodek Troszyn. W wydarzeniu wzięli udział również inni influencerzy, Lena Moonlight, Wariat Radek, Mariusz Wawrzyńczyk, Madzia Wójcik, Kara Poita, Ania Woźniak i Karolina Motylewska. Podczas wielkiego finału uczniowie mogli wysłuchać nie tylko koncertu Saszan, którą poznali podczas lokalnych lekcji przyrody, ale także ambasadorki trzy ego sezonu projektu, Magdy Beredy, która w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wspólnie z Eco Studio Elektro System nagrała piosenkę z eko przesłaniem Odzyskaj. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Magda wystartowała z autorską serią piosenek z trzech słów przesłanych przez słuchaczy. Cykl stał się wiralem w internecie, a piosenki takie jak Arbuzowy Zachód Słońca, nagrana z Piotrem Rubikiem, Pierwsze Skrzypce, z Golec Orkiestra czy Kowbojki na dobre zagościły w sercach fanów. Ta ostatnia nagrana w duecie z zespołem Enej skłoniła Magdę do zaproszenia grupy na wyjątkową scenę jubileuszowego finału. Dlatego usłyszeliśmy nie tylko ich wspólny utwór, ale również autorskie przeboje Magdy Beredy, Jest mi do twarzy we własnej osobie i zespołu Enej, Kamień z napisem Love. Uczestnicy finału mogli też przybić piątkę z maskotką projektu, Praleczką, wziąć udział w kwizach ekologicznych przy trójkącie recyklingowym i ekotreningu fitness z Włodkiem Troszyn. Dzieci i dorośli mogli aktywnie uczestniczyć w magicznych pokazach iluzjonisty, Pawła Szreter, a goście V I P mogli skosztować zdrowych przekąsek przygotowanych na bazie wegańskiego sera z orzechów nerkowca od Wege Siostry i porozmawiać o ekologii w nastrojowej atmosferze stworzonej przez świece naturalne od Biosensual.